Nie krasz, Tomku. Internet jest dobry. No bo ty nie miałeś kiedy jeszcze. Tomek, nie kąp się dzisiaj, chcę jechać. My chcemy jechać. <laughs> My, zaraz nie wiem, czy jest już live. Ja muszę sprzedać... Tak? Ja muszę chłopakom sprzedać pomysł, o co chodzi z jechaniem. Jest na żywo. Oj, czemu się tak zmachałem? Się najadłem. Spróbujcie. Aż takie powiadomienie jest, jak live doszedł? <laughs> Pomiń. I jest żona. Dobra. Odwracamy kamerę. Zwiesiło się, dobra. Złożę tą nóżkę, bo dzisiaj już znowuż miałem numer. Dobra. I co, Tomku, cisnę. Ty, ale wiesz, że on mi teraz zmienił trasę? A, bo on mi każe wjechać tam, gdzie ty wjeżdżałeś przyczepą. Czyli na tym przystanku, co siedzieliśmy, w prawo i prosto, w Bałtycką. Widzisz tu, gdzie wjeżdżałeś, każe mi jechać. Tędy.
Każe ci tędy jechać.
Tak, bo to są dwie różne... Aha, ale czekaj.
Ale nie puszcza cię na trasę?
Dobrze, przez Sulechów.
Nie puszcza cię na trasę? Nie.
Nie, do Sulechowa. Tu jest trójka obok. To jest techniczna droga. Dobrze. Tomek ma nagrać. A, Tomek ma nagrać. Weź telefon i nagraj to, co Grubi prosił, jak ruszam z szutru. To ja tutaj podejdę na szuter. Tam jest szuter. No, podejdź ze mną. Tutaj o. Takie... Nie, Grubi swój dźwięk ma. On chce chyba tylko jak ja ruszam po prostu na tym szutrze. Same wideo. Ruszę tak, żeby troszeczkę spalić tego kapcia, może tak delikatnie, bo też szkoda opon, nie? Kempingu, no, lasu. Wszedł se góra lasem, wymachiwał swą ciupagą. Dobra. Powiedz kiedy, nie? I już się muszę wrócić. Okularów nie wziąłem. Okulary! Pamiętasz, gdzie ja je dałem? One gdzieś chyba koło łóżka leżą, nie?
Opa. Pani Hilary. <laughs> One gdzieś na łóżku, jak wchodzisz po prawej, powinny być. Na śmietanie? O, dziękuję bardzo. Lepiej nie będą.
No tam papieru to wytrzemy.
Przestań. Nie, czyste są, czyste, Tomku. Dobra, ja lecę, Tomuś. Tak jak gadaliśmy wszystko. O, jak spaliło gumę to. Uuu. A czekaj, co ja mam w kieszeni? <laughs> Jedź przystojniaku, au. <laughs> Grzesiu. Już? No i dobra, widzicie, odjechaliśmy trochę od tej drogi. Z pół godziny temu przestało padać, ale poczekaliśmy jeszcze. Tomek mnie nafutrował, kanapki narobił, żebym się nakłócił z nim chyba z pół godziny, że trzeciej już nie dam rady zjeść, ale Tomek nie zna umiaru, że ja nie dam, w sensie nie zna umiaru. Nie rozumie, że ja nie mogę więcej. <laughs> Dobry chłopak. Ścieżka rowerowa. Widzicie, zmieniło mi trasę. Wcześniej miałem jechać tędy, a teraz na tą ścieżkę mnie wywala. No i skręć w lewo mi daje tutaj. No to dobrze, skręć w lewo. Słuchajcie, wróciliśmy już. Jesteśmy no w plecy, jeżeli chodzi o czas. Ogólnie wczoraj już mówiliśmy, że z Tomkiem, że jeden dzień wydłużymy, a dzisiaj tak naprawdę no rano mieliśmy trochę rzeczy, które musieliśmy zrobić. Też trzeba się zregenerować, moi drodzy. Zaraz wam wszystko powiem, jak to wyglądał wczorajszy biwak. No bo był fajny, bardzo fajny, ciekawy. Było historii. Coś strzela. Słyszycie to w kasku też? Ten dźwięk? Czy wy tego nie... Nie, coś strzela w kasku. Nie wiem, czy okulary gdzieś uderzają? Co to jest za dźwięk? Nie wiem, czy to wam głośno niesie, czy nie. O, znowu. Łup, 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 takie. Fajny tu, jak ktoś tu ma płot. Tylko jakby jeszcze go wyrównać, to by było super ładnie. Taki płotek stój i bramka taka tu, fajne miejsce. Boże, mam nadzieję tylko jedna rzecz, że nie wprowadzi mnie w las w piach, bo jak będzie droga w las w piach, to ja automatycznie zawracam. Mam dość takiej drogi już. Skręć w lewo, ale w które lewo? Nieprecyzyjnie mówi ten GPS. Nie no, normalny shooter jeszcze przynajmniej.
No i z Tomkiem gadaliśmy, że no przez to, że dzisiaj była pogoda jaka była, nie jest jakby od nas zależne. Jak będzie trzeba, to o jeszcze jeden dzień się przedłuży, aczkolwiek no też nie ma co tak przeginać, wiecie, bo to i chłopak ma, kurczę, wiecie, swój urlop. Ja wiem, jakie Tomek ma podejście, ale wszystko z umiarem, nie? No patrzcie, znowu się piachy zaczynają. Nie, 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 proszę, tylko nie piach, proszę. Ej! Ej! Uciekaj! No kurwa mać, kogoś pojebało tu lekko? Mi się wywalił no, uciekaj stąd! No pojebawszy kogoś z tym psem! Ty, on mnie ugryzie zaraz! Albo się wywalę, to nie jest śmieszne w tym momencie.